No bo będzie się działo. Pamiętacie, ja już od jakiegoś czasu mówiłam, że wiosna, początek lata, czerwiec i będzie się działo. No i dzieje się, dzieje się potężne, piękne portale, przepraszam, się otwierają poprzez bardzo wysokie energie, a wysokie energie są niczym innym jak cudownymi, pięknymi, silnymi istotami światła, które wkraczają, więc będziemy mieć coraz więcej doznań kolektywu, wielowymiarowego kolektywu, które są w wyższych wymiarach i które tutaj wnoszą ogromną ilość różnych potencjałów, żeby no, ta nowa ziemia, tak, którą razem wspólnie zaczynamy budować. I teraz o tych energiach ja sobie zrobiłam takie punkty, żeby i się do tych punktów odniosę, żeby nic nie pominąć, bo ta wiedza też Was uspokoi, że po prostu no musimy to przejść, tak, musimy to przejść. Kochani, więc